Nie wiem, jakie mam rozpoczęcie tego filmiku nagrać. Nie ma co mówić, siemaneczko, dajcie mi suba. Po prostu taki lifestyle. Idę robić sobie śniadanie. Nie nagram, co zrobiłem. Na śniadanie wlatuje dwieście czterdzieści pięć gramów jaj, do tego dwa tosty z szynką i serem. Makro wam się pojawi oczywiście na ekranie. No i ja zmykam jeść. Widzimy się pewnie w następnym posiłku. Następny posiłek w sumie to jest taka bardziej przekąska, żeby sobie kalorii nabić. Jeden precel, jedna truskawkowa fantazja. No makro to ma takie średnie. I po tym jak to zjem, będę sobie robić obiad. Za jakieś dwie godziny. No, widzimy się za te dwie godziny. sto trzydzieści gramów ryżu, dwieście dwadzieścia gramów piersi z kurczaka. Daje mi to takie makro. Lecę jeść. Po tym jak zjem, lecimy na trening. Dzisiaj zrobimy klata, triceps, barki. W planach jest zrobić dziewięć pięć na trzy. Nie wiem, jak pójdzie. Miejmy nadzieję, że dobrze. Zrobię teraz krótką jakąś rozgrzewkę. Dobra, robię ostatnią rozgrzewkową na trzy i zobaczę, ile będę później robił. Myślę, że to dziewięć pięć pójdzie na luzie, ale zobaczę potem. No nie wiem. Zrobiłem te dziewięć pięć. Zrobiłem jedno i tak na końcu dupę sobie poprawiłem, żeby mocno mieć, nie?
Jeden na dostawie, drugi No, tam Liptonów zapraszam.
Moje rękawice. No ja pierdolę, jaki zjeb.
O. Auto muszę kupić. Pierdka. Chyba tak. To nie to tak wyjdzie, co?
Pierwszy miesiąc na siłowni.
Ludzie mi nie wierzą, że chodzę dopiero tydzień.
Tam zero przecinek sześć procent chyba było, tylko że on wygrywał. Chuj, spłynął nie? Tak. Wywieź później kurwa.
Ale od dwudziestej pierwszej. Jedynki? Fajnie.
Co musisz?
Do Wrocławia zapierdalać.
Dobra, tak się poświęcam. Wracam właśnie z treningu, można zobaczyć, jaka jest pogoda w tym mieście. Niesamowite. E, powiem tak, dla tych czterdziestu subskrybujących ludzie, dzięki za wszystkie miłe słowa, które dostałem od was. No po prostu byłem pod wrażeniem, że tyle osób mnie wspiera. Jest to dla mnie niesamowite. Najprawdopodobniej, jak to publikuję, to za tydzień będzie trening klata biceps, yy, plecy biceps. Jeszcze nie wiem, jaki będzie następny materiał, ale może coś, coś przyświrujemy, jakieś Q and A. Jak będą cztery pytania, to robię. Robię Q and A. Będzie cztery pytanka, na przykład ile sprogresowałeś w ciągu roku na klatę? No i wtedy ja już odpowiem na to pytanko zero kilo. No, bywa i tak.